Rozkraczone zdjęcie polskiej modelki. Zamieściła wulgarny komentarz. 33-letnia Magdalena Frąckowiak nie tylko lubi pokazywać się publicznie w kusych strojach kąpielowych, ale również zamieszcza na swoim profilu na Instagramie zdjęcia, na których jest całkiem naga. 2 dni temu wywołała kolejny burz w sieci. Tym razem zamieściła fotkę, na której siedzi rozkraczona. To ujęcie skomentowała w wyjątkowo wulgarny sposób, co kolejny raz nie spodoba się fanom modelki. Lustro, lustro na ścianie, i kto jest najgorszy niebiesk słup na, wiecie? Napisała Magdalena Frąckowiak. Fani nie tylko oburzyli się na te słowa, ale jeszcze pytali, dlaczego pod kurtkę kreska insow nie zabo kreska y ani koszulki, ani stanika. Zgodnie doszli do wniosku, kreska E wcale nie wygląda seksownie. 33-letnia Magdalena Frąckowiak od kilkunastu lat mieszka na stałe i pracuje w Stanach Zjednoczonych. W 2007 roku została twarz Ralpha Laurena, jest jedną z najbardziej zapracowanych i rozchwytywanych modelek na świecie. Frąckowiak jest partnerką kreska iciow Aleksa Przetakiewicza, o kilka lat od siebie młodszego biznesmena, syna Joanny Przetakiewicz, znanej polskiej projektantce mody. Mimo i kreska SZSO od kilku lat nie zalegalizowali swojego związku. Skrytykowali Polk za to zdjęcie. Musiała ostro zareagować. Magdalena Frąckowiak nago. Kuszce zdjęcie.